Witajcie. Jestem w pięknym miejscu, w miejscu mocy moim, czyli w Bieszczadach. Czuję się tu zawsze wyśmienicie. Jest tu naprawdę dobra energia. I dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o tym, jak wszystko jest wywalone do góry nogami w naszym społeczeństwie i czemu jestem prospołeczny, a nie, jak wiele osób może myśleć i myśli, do góry nogami, czyli antyspołeczny. Zapraszam. Więc, o, jak widzicie, to będzie ciekawy spacer. <laughs> Podłoże jest dosyć fikaśne. I tak, jestem prospołeczny, ponieważ nie toleruję chorego społeczeństwa, które istnieje na co dzień. I dlatego promuję wartości, które są prospołeczne, takie jak wolność, takie jak rozwój osobisty, rozwój duchowy, rozwój natury, rozwój życia po prostu. A to, że na przykład nie noszę maseczki, to, że nie przestrzegam wielu praw, że łamię prawa, to nie dlatego, że jestem antyspołeczny, tylko jestem prospołeczny. Bo jeżeli jest prawo, które nie jest w zgodzie z prawem naturalnym, z prawem moralnym, którym się kieruję i które jest prawem, które każdy racjonalnie myślący człowiek o zdrowym rozumie potrafi zrozumieć, to znaczy, że jest to po prostu złe prawo, krzywdzące dla życia, czyli dla społeczeństwa, i nie będę go tolerował, mimo że takie jest prawo narzucone człowiekowi, nam, ludziom, którzy żyją w społeczeństwie. I właśnie w tym naszym chorym społeczeństwie wszystko jest odwracane do góry nogami. Jest promowane to, żeby mieć wszystkiego więcej, a nie to, żeby być bardziej. I nie liczy się jakość, a ilość. Nie liczy się jakość doświadczenia, a ilość miejsc, które zobaczysz, odwiedzisz, a żadnego nawet nie poznasz bardziej. Nie liczy się to, ile wspaniałych oddechów weźmiesz za dnia i ile uśmiechów będziesz miał, tylko ile rzeczy zdobędziesz, ile pieniędzy zarobisz.
Nie, albo na przykład kolejny przykład wszystkiego, co jest na odwrót. Mamy zdrowie. Nie próbujemy być zdrowi poprzez zapobieganie chorobom, poprzez profilaktykę, poprzez szukanie źródła choroby i wyleczenia go, tylko na odwrót leczymy przyczyny, a nie źródło. I czyli nie leczymy chorób, tylko je znieczulamy. To nie tak. <laughs> Nie jest promowane jedzenie zdrowo, organicznie. Samemu nie jest promowane, żeby hodować zdrowe jedzenie. Tylko jest promowany McDonald's, promowane słodycze, papierosy, alkohol. Wszystko jest antyspołecznie promowane. Na odwrót, tak jak powinno być. Ilość i jakość informacji, czyli bardziej liczy się to, żeby mieć więcej informacji, więcej papierków, więcej dziedzin, więcej rozdziałów przeczytanych, więcej kursów ukończonych, bogatsze CV, a nie to, jakich informacji się uczymy i co one nam dadzą. I dlatego jesteśmy zarzucani informacjami, które są nam kompletnie niepotrzebne, wręcz przeciwnie, są dla nas destrukcyjne. Bo prawda jest prosta. A wszystko, co skomplikowane, jest destrukcyjne i od tej prawdy nas odciąga i prowadzi do zagubienia wewnętrznego, które prowadzi do poddania się dla autorytetu i kontroli. W społeczeństwie bycie otwartym, wyrażanie się często niepoprawnie politycznie czy kulturowo jest uważane za akt niegrzeczny i to nie przystoi, się mówi. A jeżeli ktoś siedzi cicho i tylko przytakuje, to się mówi, że jest grzeczny, że jest dobrze wychowany. <laughs> A to jest kurwa na odwrót. <laughs> Właśnie trzeba się wyrażać, co w nas siedzi. Wtedy się uwalniamy i wtedy zmierzamy się z prawdą, która jest. I ludzie dookoła nas zmierzają się z prawdą, która istnieje i wtedy wzrastamy. A jak dusimy coś w sobie, nawet te złe emocje, to wszyscy na tym cierpią.
Uczymy się różnych dziedzin, rozwijamy je, wszystkich dziedzin, które są na zewnątrz, jak budować, jak rozwijać budownictwo, jak rozwijać jedzenie, farmaceutykę, a nie uczymy się tego, kim jesteśmy i czego potrzebujemy. Błądzimy na ślepo i rozwijamy różne ścieżki, zamiast zadbać o to, żeby otworzyć oczy i zobaczyć, którą ścieżkę warto rozwijać w pierwszej kolejności, która jest fundamentalna, czyli poznanie samego siebie. Dlatego jest strata czasu i głupota i wyniszczenie. Się marnuje energię na coś, co ci jej nie daje, tylko zabiera i jeszcze wyniszcza rzeczy, miejsca, które dają też ci energię. To jest śmierć. Artyści, którzy są popularni, którzy są przez społeczeństwo wspierani poprzez uwagę swoją, a to właśnie uwaga daje moc, energia jest siłą, to pieniądz jest energią. To są artyści, którzy promują dragi, seks, rozpieprzanie pieniędzy, przemoc często, i którzy po prostu cię ciągną w dół. I tacy artyści są hypowani, promowani, a ludzie, którzy śpiewają o prawdzie i dbają o to, żeby po prostu podnosić świadomość i w ogóle, są mniej doceniani i to jest właśnie ten paradoks na odwrót. Kolejnym jest to, że wspieramy, znaczy nie tyle co wspieramy, ale często ludzie myślą o śmierci i boją się tej śmierci i to myślenie o śmierci manifestuje śmierć, bo manifestują się potem przez takie myślenie czyny i działania wynikające z lęku właśnie. I zamiast myśleć o śmierci i żyć w strachu, to co jest promowane przez społeczeństwo w mediach, w telewizji, na każdym kroku, To powinniśmy się skupiać na życiu. <laughs> I wtedy to nas wspiera i nasze czyny są wtedy dużo mocniejsze i energetyzujące dla nas i wspierające nas samych i innych, i życie. Promowane jest życie w miastach, które ma bardzo niską energię i jest dla nas wyniszczające. A po drugiej stronie jest natura, która leczy, która daje zdrowie, która daje jedzenie, która daje odpowiedzi, która daje przestrzeń, która daje piękno, która daje miłość, która daje świeżość, która daje zachwyt, która daje spokój, która daje siłę, która daje moc, która daje ukojenie, która daje grzybki, halucynki. <laughs> Właśnie piękne rośliny, i którą jesteśmy w sumie. I tutaj właśnie jest promowanie umysłu, wszystkiego, co jest stwarzane przez umysł, jak miasta, a nie duchowości, czyli naszej prawdziwej natury, jak natura, jak działania wynikające z naszego serca. Tak, społeczeństwo promuje umysł, a nie ducha, a nie serce, umysł, a serce. Społeczeństwo promuje również liderów, a ty powinieneś być swoim własnym liderem. Do góry nogami. Po co nam liderzy? No po to, że jak nie dbamy o siebie, nie znamy siebie, jesteśmy zagubieni, to wtedy wydaje nam się, że potrzebujemy liderów. Oczywiście, że potrzebujemy, ale sami powinniśmy stać się liderami dla siebie, a nie szukać ich na zewnątrz. I tak jest ze wszystkim. Nie szukajmy na zewnątrz odpowiedzi, spełnienia, miłości, pomysłów, tylko wewnątrz. Tu są wszystko. Generalnie to promuje się śmierć, a nie życie. W jedzeniu, w budowlach, w stylu życia, w rozmowie. Everywhere. Wszędzie.
I to, co chciałbym przekazać, to, że wszystko zależy od ciebie. Bo możesz być częścią tego systemu i być antyspołeczny i wspierać śmierć, niszczyć te piękne życie, które mamy, którym jesteśmy, z którym jesteśmy połączeni, z którym jesteśmy jednością. Co za czym idzie, będziesz wyniszczał siebie, swoje życie, swoją duszę, swoją psychikę, za czym idzie ciało fizyczne, swoje życie po prostu. I będziesz cierpiał. A wiem, że nie chcesz cierpieć, bo nikt nie chce cierpieć. No nie oszukujmy się. Kto chce cierpieć? Nikt poza oczywiście naszymi umysłami, które chcą cierpieć, bo cierpią i znają cierpienie. A mózg nie lubi zmian. Lubi to, co znane, mimo tego, że to nas wyniszcza. Więc, mój przyjacielu, moja przyjaciółko, bracie, siostro, jeżeli nie chcecie wspierać śmierci, czyli nie chcecie wyniszczać swojego życia, nie chcecie wyniszczać siebie, ale chcecie mieć wspaniałe życie i wzrastać i wspierać życie, czyli to, kim jesteście, to wiedzcie, że wszystko zależy od was. To wy musicie zobaczyć prawdę, to wy musicie chcieć zmiany, to wy musicie poznać siebie, czyli poznać wszechświat, co za tym idzie. I wszystko jest w waszych rękach. I tak właśnie zachodzi wielka zmiana na ziemi. I tak tworzymy nową ziemię, zaczynając każdy z nas od siebie, bo nikt cię nie może zmienić, tylko ty sam. I nie szukaj wymówek, że zostałeś źle wychowany, czy coś w tym stylu. Zapomnij o tym. Jesteś tu i teraz i każdy kolejny twój krok, każdy twój kolejny oddech albo będzie w zgodzie z prawdą i będziesz szukał tej prawdy, poznawał i tworzył życie, albo będziesz ignorował, będziesz cierpiał, będziesz stwarzał śmierć.
I możesz wybrać właśnie pigułkę prawdy i pigułkę ignorancji. Jak w Matrixie, jak w filmie Matrixie. Bo właśnie w takim miejscu, w takim, możemy to nazwać filmie, każdy z nas się znajduje, każdy z nas jest aktorem swojego życia, każdy z nas ma wybór i każdy z nas tworzy swoją własną historię, niesamowitą historię albo okropną historię. <laughs> Więc nie szukaj wymówek. Albo szukaj zresztą, rób jak chcesz. Ale mam nadzieję, że życzę ci tego, że odnajdziesz prawdę i spełnienie. Bo wtedy wszyscy na tym skorzystają. I ty, i wszyscy dookoła. Po prostu życie. Jesteśmy wszyscy jednością. I z tego miejsca, w którym się znajduję, przesyłam wam tony spokoju, pozytywnej energii. I chcę wam powiedzieć, że everything is gonna be alright. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Zrozumienie tego, zrozumienie i tyle co zrozumienie, co zobaczenie w sumie. Tu nie ma co rozumieć, to jest bardzo proste wszystko. Trzeba to po prostu dostrzec. To daje potem coś takiego, że cokolwiek praktycznie z zewnątrz nie zostanie powiedziane z tego głównego nurtu, który przeważa na ziemi, typu noś maskę, nie wychodź z domu, zachowaj dystans, nie wchodź do lasu, szczep się. To ja już wiem, że to jest po prostu złe, <laughs> że to wspiera śmierć i za chuja tego nie zrobię. No to widzę po prostu, jakimi to działa, że tak powiem, mechanizmami. Jaka dezinformacja jest wprowadzana. Jaka manipulacja. Dobrze być tego świadom. <laughs> To daje dużo wolności.